Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak sobie poradzić z położeniem wiatraka na ziemię samemu, bez niczyjej pomocy. Oczywiście jest to czasami bardzo trudne. Ja już jestem w trakcie opuszczania wiatraka. Ten maszt ma 13 metrów. I jak widzicie, większość linek jest luźnych. Zobaczcie, to są te linki, które trzymają go w pionie. One się zluzowały już. Ale tu mam dodatkowe linki, nie wiem, czy zauważyliście na innych poprzednich filmikach. I to są linki asekuracyjne. I tylko i wyłącznie do tego celu są potrzebne. One nie trzymają wiatraka, w żaden sposób nie wzmacniają go. One są po to tylko, żeby prowadzić go w prawidłowym kierunku. I zobaczcie, tu jest druga linka. I tu jest po prostu kawałek rury wbitej w ziemię. Nie jest to jakoś super mocne. To chodzi o to tylko, żeby poprowadzić wiatrak, żeby on się nam nie odchylał w lewo czy w prawo, nie uciekał, bo taki efekt wcześniej był, że on po prostu pływał na lewo i na prawo. Więc musicie sobie dołożyć dwie linki asekuracyjne. One są, jeśli spojrzycie, że jeśli ja stanę tu, gdzie jest zamocowana pierwsza linka, to jest w idealnej linii z podstawą wiatraka. I niestety tak musi być, bo inaczej linki będą albo za długie, albo za krótkie, jeśli przesuniemy w tą stronę lub w tą stronę. No i tyle. Tak to jest zrobione, tak to wymyśliłem, że no bo zazwyczaj nie miał mi kto pomóc przy podnoszeniu czy opuszczaniu wiatraka, więc musiałem coś wymyślić. Tyle na temat. Dzięki, pozdrawiam wszystkich, cześć.